Pamiętacie jeszcze, jaki werset tam macie, macie wpisany do waszych Biblii? Mogę go przytoczyć, powtórzyć, niech on się też pojawi tutaj e, za mną. Jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa Pana, tak w Nim chodźcie, wkorzenieni weń, zbudowani na Nim, utwierdzeni w wierze, jak was nauczono, składając nieustannie dziękczynienie. I na kanwie tego wersetu chciałbym kilka słów do was skierować. Proszę was o dziesięć minut uwagi. Będzie to możliwe? Zapraszam. dziesięć minut uwagi. Was proszę o piętnaście minut uwagi. <laughs> Też proszę o, o waszą uwagę. Bo jest kilka ważnych rzeczy, które są zapisane w tym wersecie. A zacznę od tego, pamiętasz swój chrzest? Tu można rękę podnieść, jeśli ktoś pamięta swój chrzest. Widzicie? <laughs> Dziękuję, to było dobre. To było naprawdę dobre. Dziękuję wam za, za, za to. Wiecie, to jest takie przeżycie, że, że, że zostaje. I to był ważny, bardzo ważny dzień w waszym życiu. A moje myśl główna mojego przesłania jest taka: nie zatrzymuj się. Jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa Pana, to macie za sobą. Możecie powiedzieć, że jednego ptaszka możecie sobie już w życiu zrobić duchowego. Nawróciłem się, można też zrobić duchowego drugiego ptaszka. Przyjąłem chrzest. No i jest okej, nie? Jest fajnie. Ale zobaczmy na ten tekst. Ten tekst mówi: nie zatrzymuj się. Nie zatrzymuj się. To nie jest koniec. Coś się zaczęło, coś ważnego się zaczęło, coś ważnego się dzieje. Tak, jak, tak więc jak przyjęliście Chrystusa Jezusa Pana, tak w Nim chodźcie. I to mamy trzy takie stwierdzenia. Pierwsze, wkorzenieni weń, wkorzenieni w niej. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze ktoś zastanawia się, że czy drzewo ma korzenie. Bo to, co widzimy, to widzimy to, co jest nad ziemią, a to, co jest pod ziemią, tego nie widzimy. Korzenia nie widać, korzeni nie widać. Jest tu porównanie, jest tu pewien obraz do drzewa, wkorzenieni weń, i jest tutaj wyraźnie wskazanie, że nie zatrzymujemy się wtedy, kiedy wkorzeniamy się w Chrystusa. I zobaczcie, że jest to proces, ponieważ drzewo cały czas w procesie, kiedy rośnie, układ korzenny też razem z nim rośnie. Układ korzenny rośnie razem z drzewem. I tu mamy ten właśnie obraz apostoła Pawła, który mówi wkorzenieni weń. Czy przypominacie sobie, drodzy zborownicy, cztery gleby?
I jedna gleba, w której ziarno nie wydało owocu, to jest gleba, która jest położona na skale, jest płytko, płyciutko, jest skała, jest skała i zaraz jest gleba. I tam Pan Jezus powiedział, że to ziarno nie wydało owocu, ponieważ nie miało korzenia. Ponieważ nie miało korzenia. Czyli nie można wydać owocu, jeżeli się nie jest wkorzenionym. Trzeba być wkorzenionym. Więc korzeń spełnia wiele funkcji w takim, jeżeli chodzi o drzewo, ale w naszym duchowym życiu, ja robiąc analogię, w naszym duchowym życiu, korzeń pozwala nam czerpać soki z Chrystusa i co robić? Wydawać owoc. Nie da się wydać owocu w swoim życiu chrześcijańskim, jeżeli nie jesteś wkorzeniony w Chrystusa. Nie będzie owocu. Owoc jest związany właśnie z tym wkorzenieniem się w Chrystusa. I druga rzecz w tym obrazie, korzeń także powoduje to, że drzewo jest jakie? Stabilne, silne. Jak pojedziecie na przykład w Tatry w górę, to jest wiele powyrywanych drzew z korzeniami. Tak, powywracanych drzew z korzeniami. Po co przyszła wichura, halny wiał, a jak wiał halny, to łamał drzewo, ale także co robił? Wyrywał drzewa. Korzeń jest po to, aby drzewo czynić silnym, stabilnym. Więc jeżeli Bóg mówi wkorzenieni weń, to mówi dla dwóch celów. Po pierwsze po to, żebyście mogli w swoim życiu wydać owoc. Bez tego nie będzie owocu. I drugie, abyście mogli się oprzeć wichrom życia. Już tu słyszałem, niektórzy już mieli wichry. No zła nowina jest taka, że one dalej będą. No niestety. No tak wygląda życie na tej ziemi. Co jakiś czas po, po, pojawia się wichura i my jesteśmy w stanie się jej przeciwstawić wierze, jeśli jesteśmy wkorzenieni w Chrystusa. Więc wkorzenieni weń. Po drugie, zbudowani na nim. I tu ma dru- mamy drugi obraz. Jezus mówił o budowli, budowli, która jest budowana na piasku i budowli, która jest budowana na skale. I jeden jest głupi budowniczy, drugi mądry. Budowa budowana na skale to jest ta, która przetrwała wichurę, przetrwała powódź, ponieważ była dobrze zbudowana i on jest nazwany mądry. Więc jeżeli chcecie być nazwani przez Boga mądrymi budowniczymi, a chyba nam zależy, bo ta druga opcja nie jest zbyt przyjemna. Mądry budowniczy buduje na skale, czyli buduje na Chrystusie. I wszyscy widzą, że jest mądry.
Wiecie, w tym budowaniu na skale chodzi o to, że też inni widzą, że ty mądrze budujesz. Składasz świadectwo przed innymi, że mądrze budujesz. Ponieważ twoja budowla przetrwa różne zawirowania i dzieje życiowe. I trzeci, utwierdzenie w wierze, umocnienie w wierze, więc nie wiem, czy chodzicie na siłownię. Ktoś, ktoś korzysta z siłowni? <laughs> Jeżeli korzystacie z siłowni, no to jest jakiś cel tego, tak? Chodzi o sylwetkę, mięśnie i tak dalej. Nie będziemy tutaj wchodzić w szczegóły, o co chodzi, tak? Ale dokładnie jest tak samo, jest siłownia duchowa. Dokładnie jest siłownia duchowa. Człowiek umacnia się poprzez praktykowanie wiary. Praktykujesz wiarę, robisz kroki wiary, robisz krok zaufania do Boga, praktykujesz, ćwiczysz się w wierze, umacniasz się w wierze. I to wszystko dla tych trzech celów, które powiedziałem. Wkorzenieni, zbudowani, umocnieni w wierze. Po pierwsze, aby się ostać życiowym zawirowaniem. Gdybym z was zapytał, was, którzy przyjmowaliście chrzest pięćdziesiąt lat temu i tak w dół, musieliście przetrwać życiowe zawirowania i życiowe doświadczenia w wierze? Musieliśmy. Jeżeli nasze życie było wkorzenione w Chrystusa, zbudowane na Nim, przeszliśmy to. Po drugie, po to, żebyśmy wydawali owoc. Owoc Boży dla Boga. Po to to wkorzenienie. I po trzecie, żeby składać świadectwo. Więc można zadać pytanie, jak się wkorzenić, jak budować na Nim i jak się umacniać w wierze. Można zadać takie pytanie, no bo to, co mamy robić, no to mniej więcej wiemy, to mamy zrobić, ale jak to zrobić? To jest drugie pytanie. I gdy o tym rozmyślałem, odpowiedź jest taka sama od dwóch tysięcy lat. Nic tutaj ja nie jestem w stanie wymyśleć. Jak się wkorzenić, jak zbudować na Chrystusie, jak się umacniać w wierze? Odpowiedź jest ta sama od dwóch tysięcy lat dla wszystkich wierzących. Tu nie ma żadnego wytrychu w dwudziestym pierwszym wieku. Tu nie ma żadnego, wiecie, drogi B, tak, alternatywnej drogi. Tu nie ma żadnej drogi na skrót. Tutaj nie ma. To wszystko tak samo wygląda przez dwa tysiące lat. Od momentu, kiedy Chrystus umarł i zmartwychwstał. Jeśli chcesz być wkorzeniony, chcesz być zbudowany, to rozmawiaj ze swoim Panem. Rozmawiaj ze swoim Panem. Każdego dnia. Kiedy rano budzisz się, już ci głowa wiruje, co tam masz do, do zrobienia. Porozmawiaj ze swoim Panem.
Staram się tak robić od czterdziestu lat. I chcę wam powiedzieć, złożyć świadectwo, to działa. To przynosi owoce. Porozmawiaj, rozmawiaj ze swoim Panem. Po drugie, pozwól, żeby Pan mówił do ciebie. Po to między innymi te Biblie, po to między innymi te aplikacje w waszych telefonach, po to między innymi te wszystkie udogodnienia dwudziestego pierwszego wieku, żebyśmy mieli łatwy dostęp do słowa. Ale wiecie, nic nie zastąpi takiej chwili ciszy, kiedy zrobisz sobie kawę lub herbatę, zależy co lubisz, usiądziesz w fotelu, czy po turecku, jak lubisz, otworzysz Biblię i chwilę pozwolisz, żeby ona do ciebie mówiła. Pozwolisz. Nic tego nie zastąpi. Pozwól, aby Bóg do ciebie mówił. Po trzecie, po trzecie, drzewo wkorzenia się w glebę, ale drzewo zapuszcza też korzenie gdzie? W bok. Nie wiem, czy wiecie o tym, ale są takie drzewa sekwoje. To są najwyższe drzewa na świecie. Przekraczają sto metrów. Najwyższa zbadana sekwoja miała sto szesnaście metrów. To jest kawałek, tak? I coś dziwnego jest z tymi drzewami, mianowicie one bardzo płytko mają korzenie pod ziemią um, u, umiejscowione. Nie rosną korzenie w głąb, ale za to bardzo szeroko rosną w poprzek. Ich ukorzenienie jest na olbrzymim, olbrzymim terenie, rosną szeroko. I one tworzą lasy. Sekwoje tworzą lasy. I wiecie, co się dzieje? Korzenie plątają się z innymi korzeniami innych sekwoi. Po prostu zaplatają się ze sobą. I przez to, mimo tego, że te drzewa nie są głęboko ukorzenione, są ukorzenione na boki, ale są mocno pozaplatane, są niesamowicie mocne, mimo tego, że mają ponad sto metrów wysokości. Musicie wasze korzenie <laughs> zapleść z innymi korzeniami. Tu jest jeden korzeń, drugi, tu trzeci, czwarty, piąty. Moje doświadczenie chrześcijańskie jest takie, że ludzie, którzy są, mają mocno, mocne relacje w Kościele, trudniej odpadają od Boga. Ludzie, którzy mają bardzo płytkie relacje w Kościele, kiedy przychodzi wichura, kiedy przychodzi burza, łatwiej im jest co zrobić? Porzucić drogę wiary, wkorzenienie. I po czwarte, podaj dalej. Podaj dalej. Czyli to nie chodzi o to, żebyście swoje Biblię podali dalej, to zostawcie dla siebie, ale podaj dalej to, co przeżyłeś.
Nie wiem, czy słyszeliście te świadectwa. Tu w tych świadectwach zawsze przewijało się, że był ktoś obok. Był, byli rodzice, był ktoś znajomy, był jakiś przyjaciel, był ktoś obok. Wiecie, podaj dalej jest zasadą chrześcijaństwa, ponieważ dzięki temu chrześcijaństwo się posuwa do przodu. Jeżeli chcecie być wkorzenieni, zbudowani, utwierdzeni w wierze, rozmawiajcie ze swoim Panem. Tak, tak zwyczajnie, tak nie, niereligijnie, tak normalnie, tak jak rozmawia się z kimś, kogo znamy, z kimś bliskim. Pozwólcie, żeby Bóg do was mówił przez słowo. Po trzecie, wkorzeńcie się także w relacje międzyludzkie. To jest ważne w dzisiejszych czasach, ponieważ dzisiaj te więzi międzyludzkie są bardzo osłabione. Są zastąpione przez po prostu narzędzia, które mamy do komunikacji. Ale te więzi międzyludzkie są bardzo ważne. I po czwarte, podaj dalej. Będziecie wkorzenieni, będziecie zbudowani, będziecie umocnieni, wydacie owoc. Będziecie mądrze budować. I za pięćdziesiąt lat będziecie oglądać swoich wnuków. Uśmiechnęliście się, tak? Jak Pan nie przyjdzie, to życzę wam tego, żebyście tu oglądali wnuki. Po drodze dzieci, ale ja już poszedłem dalej. Abyście oglądali wnuki wasze. Jak kiedyś wyznają, że Jezus Chrystus jest ich Panem, ich Zbawicielem. Ale to w jakiejś części zależy od was. W jakiejś mierze zależy od was. To zależy od was o tyle, o ile wy w wierze wytrwacie i dacie im dobry przykład, dobre świadectwo. Pomodlimy się i będziemy mieli wieczerzę. To też ważny moment. Teraz wieczerza. Będziemy łamać chleb, będziemy pić wino, będziemy śmierć pańską zwiastować. Pomodlimy się, zakończymy naszą transmisję, która jest w tej chwili dostępna. Proszę, powstańcie do modlitwy. Chcemy Panu Bogu podziękować w tej modlitwie. Panie, dziękujemy Ci za Twoją łaskę, Twoją obecność, za Twoje działanie w naszym życiu. Dziękujemy Ci, Panie. Niech imię Twoje będzie wywyższone, uwielbione. Nasz Panie, nasz Królu, chcemy Tobie służyć. Chcemy dla Ciebie żyć. Panie, wszystko Tobie oddajemy, nasze życie.
Wdzięczny jestem za Twój krzyż, za cenę, którą zapłaciłeś Ty. Biorąc cały grzech i wstyd, przyszedłeś, by dać cudną łaskę swą. Dzięki za Twą miłość, za gwoździe, co przebiły.